Witajcie moi drodzy, witam Was ponownie na kanale Archeolog w Szpilkach i widzimy się już w piątym odcinku serii.
Boże mój.
Słuchajcie, mamy nadzieję, że odcinki Wam przypadają do gustu i nasza forma przybliżania Wam muzealnictwa. Jesteśmy oczywiście nadal w Muzeum w Chrzanowie, jesteśmy na wystawie stałej związanej z archeologią i oczywiście towarzyszy nam pan dyrektor Kamil Bogusz, pan dyrektor Muzeum w Chrzanowie. Dzisiejszy odcinek, o dziwo, będzie związany, oczywiście, że będzie związany z kulturą archeologiczną, bo będzie związany z kulturą łużycką. I jeżeli sobie obejrzeliście poprzednie odcinki, to już co nieco wiecie. Wiecie, że rzeczywiście w niektórych okresach kultury łużyckiej było i ciałopalenie, i pochówki szkieletowe, i też tak zwany birytualizm. I dzisiaj właśnie chcemy Wam zaprezentować rodzaj zabytku lub zespół zabytków, słuchajcie. To już jest rzadka sprawa, żeby we współczesnym muzealnictwie zobaczyć takie rzeczy, bo dzisiaj chcielibyśmy Wam zaprezentować pochówek szkieletowy z okresu kultury łużyckiej, który właśnie możecie zobaczyć na wystawie stałej w Muzeum w Chrzanowie. Dlaczego jest to rzadkie już dzisiaj i bardzo często, kiedy widzicie na przykład jakieś rekonstrukcje grobów szkieletowych, to kości są plastikowe. Ano wiadomo, są pewne względy etyczne, prawda? Natomiast prawda jest taka, że w niektórych muzeach, jeżeli te zabytki zostały wydobyte, szczątki ludzkie, kostne, dawno, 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 no to wiadomo, żeby one były dobrze chronione, zaopiekowane, są prezentowane w muzeum, tak jak i tutaj, i myślę, że to jest bardzo słuszne. <laughs> Panie Kamilu, co tu w ogóle, kogo my tutaj mamy? <laughs>
Witam Was bardzo serdecznie, witam serdecznie Panią Kasię u nas w muzeum po raz kolejny. Mam nadzieję, że jeszcze długo Wam się seria muzealno-chrzanowska nie znudzi. Żyję tą nadzieją i żywię tą nadzieję. I no właśnie, dzisiaj we współczesnym muzealnictwie używa się kości syntetycznych. Nasze muzeum, z racji tego, że powstało jeszcze w latach 60., a w ogóle to jest też fenomenalna historia, to jest na kolejny odcinek, że już przed wojną były kroki podejmowane, by powstało muzeum, zaraz po wojnie, summa summarum dopiero w 1900 albo aż w 1960 muzeum powstaje i tutaj zaczynają być przekazywane różnego rodzaju eksponaty, artefakty przeszłości, no i w tym właśnie z wykopalisk grób szkieletowy, który jest prezentowany niezmiennie jako jedna z najstarszych części ekspozycji. Przyznam szczerze, że jako dziecko no to przychodziłem, żeby zobaczyć ten szkielet. Jeszcze nie miałem wtedy świadomości, co to oznacza. W ogóle nawet nie marzyłem, że będę w muzeum pracował. To już jest inna kwestia. Czy marzyć marzyłem, ale nie przypuszczałem, że będę. To w ten sposób. I mamy tutaj właśnie przykład pochówku szkieletowego.
I co ciekawe, antropolodzy przyszli nam w końcu z pomocą, bo przez kilka ładnych dekad ten szkielet był opisany, czy ten zespół właśnie zabytków był opisany jako pochówek szkieletowy kobiety. A zatem, aby też upodmiotowić troszeczkę, muzealnicy nadali jej wówczas imię Kasia. Natomiast 2 lata temu wysłaliśmy do analizy antropologicznej ten szkielet i też te pochówki ciałopalne. Bardzo ciekawe wyniki badań były, bardzo dużo nam się wyjaśniło, ale clue sprawy dotyczące tego szkieletu okazało się, że z Kasi zrobił się Kasiek, że jest to pochówek męski. Rzeczywiście pamiętam z wykładu z archeologii na studiach, że właśnie nas uczono, między innymi oczywiście to nie była złota reguła, ale miało to nam jakoś pomóc rozpoznawać pochówki, że jeżeli jest jedna szpila, to jest mężczyzna, jeżeli dwie, no to kobieta, chociaż niektóre mogły się nie zachować, ktoś mógł nie włożyć tej szpili, no różne są oczywiście interpretacje, ale jakiś to w ten sposób był sygnał. No i tutaj mamy jedną szpilę, więc to już mi jakoś nie grało, ale ja nie będę się kłócił z poprzednikami, bo rzeczywiście tak to opisano. Niemniej, jeżeli się nadarzyła okazja zapytać antropologa, wysłaliśmy to i mamy już czarno na białe opinię, że to jest pochówek męski. Co więcej, na wcześniejszych odcinkach prezentowaliśmy Wam zawieszki skroniowe, naszyjniki, bransolety, które przy tym pochówku udało się odnaleźć in situ, więc one są również tutaj eksponowane.
Tak.
Ten mężczyzna ma tutaj ten naszyjnik, ma te zawieszki skroniowe, ma tą bransoletę i ma tą jedną szpilę. W grobie tym zachowały się również właśnie taki czerpaczek i naczynie, które tutaj też eksponujemy na tej części ekspozycji, aby pokazać to wyposażenie grobowe. Czyli jeżeli no, w dzisiejszych czasach ktoś umrze, to wkłada się mu do grobu, do trumny. Tam jedni książeczkę, inni list, niektórzy jakieś inne przedmioty, które ten zmarły sobie cenił czy życzył. Mimo że na przykład jesteśmy wychowani w tej wierze katolickiej i teoretycznie no, wierzymy w zbawienie i nie ma podstaw, żeby tam wkładać jakieś przedmioty. Niemniej natura ludzka jest silniejsza, żeby zawsze jakiś przedmiot włożyć temu zmarłemu do grobu, do trumny.
Tak.
No nawet nasi królowie, no to byli w całym anturażu złożeni w tych grobach. Co więcej, to Wam bardzo serdecznie polecam, bo były wykopaliska archeologiczne i badania antropologiczne w kryptach u Franciszkanów w Krakowie i tam na przykład podczas analizy i podczas badań okazało się, że była trumna z ciałem młodej kobiety, chyba XVII wiek, nie chcę Was teraz okłamać, to jest do sprawdzenia, ale za tą koronkę przy rancie trumny ktoś włożył malutki bukiecik. I już oczami wyobraźni człowiek widzi tą scenę pogrzebu, pochówku, że tak wielki żal był po śmierci tej młodej osoby, żeby coś bliskiego, nam bliskiego, ten bukiecik chociaż, żeby był przy tej osobie cały czas.
Tak.
Nie inaczej było przy tym pochówku zapewne. Tu najbliżsi tej osoby, jak ją złożyli, to też zadbali o to, żeby był naszyjnik, żeby były te zawieszki skroniowe, żeby były te bransoletki, żeby były te naczynia, które mogą mu się przydać w życiu po życiu. Dzieci, jak są u nas na ekspozycji, to oczywiście Kasiek, zostawmy już to imię, Kasiek budzi największe zainteresowanie. I zawsze pytają, dlaczego ten szkielet nie ma oczu. No niestety to są kruche kosteczki leżące kilkaset ładnych lat w ziemi. No i niestety kości twarzoczaszki tutaj nam się nie zachowały. Ale zachowała się żuchwa ze startymi zębami. To jest bardzo charakterystyczna rzecz. No, jeżeli jemy przez ileś lat chleb z mąki, która była zmielona w żarnach kamiennych, a tamte opiłki kamienia są, no to naturalnie nam się te zęby zetrą.
Tak.
I to mamy na przykład w tym pochówku.
Pamiętajcie właśnie, że archeologia to nie tylko właśnie same przedmioty, same zabytki, tylko właśnie ten sposób też próbujemy właśnie odtworzyć życie tego, kogo odkrywamy. I tutaj rzeczywiście, jak przyjechałam do pana Kamila pierwszy raz, no to pierwsze co jak weszłam na tą salę, a w ogóle to pan Kamil mi nie powiedział, że ma salę z archeologią. <laughs> Więc przy oprowadzaniu w ogóle pierwsze, co rzuciło się moim oczom, no to właśnie, słuchajcie, tutaj ten pochówek szkieletowy.
To taka niespodzianka.
Dlaczego? No bo jestem też antropologiem. No i pan Kamil mi właśnie opowiadał o tej wersji pierw niewłaściwej adekwatnie płci. No wiecie, ja już mam na tyle doświadczenia, na tyle wykonanych analiz, że tak patrzę, Kasia? No nie bardzo. Zatem też zgodnie z Waszą prośbą ja dla Was kiedyś przygotuję odcinek, bo zadawali mi widzowie pytania, żeby im powiedzieć stricte te cechy główne morfologiczne w szkielecie, które decydują o płci i o wieku zmarłego.
Mhm.
Zatem, moi drodzy, to było naprawdę dla mnie cudowne przeżycie, odkrycie tego zabytku tutaj tego pochówku szkieletowego.
I rzeczywiście no, dla mnie pewne rzeczy były od razu widoczne. <laughs> Natomiast no, to jest rzadka sprawa. Takim jednym muzeum, jeszcze dwa muzea kojarzę, w których deponowane są i pokazywane groby szkieletowe. Muzeum w Będzinie jest tam też i Muzeum Archeologiczno-Etnograficzne w Łodzi. Ale tu nie dam sobie uciąć głowy, czy tam nie są już szkielety w cudzysłowie syntetyczne, plastikowe. Tego nie...
Widzowie z Łodzi, dajcie znać.
Tak, no i dodatkowo jeszcze na pewno prezentowane są w podziemiach Krakowa.
A to oczywiście zarówno pod Sukiennicami, jak i jest ekspozycja, o której mało osób wie, pod kościółkiem Świętego Wojciecha.
Są tam, nie? No. A no właśnie. Zatem, moi drodzy, to jest tym bardziej dla Was sygnał, że odwiedzajcie tutaj muzeum w Chrzanowie, no bo już taką sytuację stricte można nieczęsto zobaczyć. Dodatkowo macie tutaj świetnie odtworzony ten pochówek. To już nie są same naczynia i sama biżuteria w gablocie, tylko możecie zobaczyć, że rzeczywiście w tych pochówkach związanych z kulturą łużycką, czy ciałopalnych, czy szkieletowych, rzeczywiście zmarłemu towarzyszyło właśnie wyposażenie grobowe. No i w tym przypadku mamy kilka właśnie naczyń glinianych, kilka form właśnie glinianych i dodatkowo właśnie tą biżuterię, która towarzyszy zmarłemu. Tutaj pan Kamil też wspomniał właśnie o braku tej twarzoczaszki, ale rzeczywiście ten szkielet ma zachowane morfologiczne, antropologiczne takie cechy. Tutaj najważniejszą ma zachowaną żuchwę, która zdecydowanie jest dla nas dobrym sygnałem i dobrym tym motywem, który pozwoli nam określić płeć. <laughs>
A dla mnie jeszcze jest niezwykłe, jak oprowadzam, czy jestem tutaj na tej sali archeologicznej, że mam świadomość, że te elementy wyposażenia grobowego, szczególnie tej biżuterii, ten naszyjnik, bransoleta, etc., że należały do tego człowieka w jakiś sposób, czy do jego najbliższych, że po 2,5 tysiąca lat ten człowiek jest nadal tak naprawdę właścicielem tego i nosi to zgodnie ze swoimi wierzeniami.
Dokładnie. Zatem, moi drodzy, pełni szacunku w stosunku tutaj do tego grobu szkieletowego, ale też <clears throat> i w radości, że no tutaj w tym muzeum ta funkcja właśnie edukacyjna jest zachowana, bo właśnie choćby <clears throat> młodzi ludzie mogą zobaczyć pewnie pierwszy raz w życiu szkielet ludzki na żywo. Zresztą w bardzo wielu muzeach są już prowadzone też zajęcia związane z antropologią fizyczną. Tak więc uważam, że jest to bardzo dobre, że jeszcze w tym muzeum możecie zobaczyć właśnie na żywo szkielet ludzki. <laughs>
To bardzo serdecznie dziękuję. No i zapraszam, zapraszamy tak naprawdę nie tylko do naszego muzeum, ale do każdego muzeum. Wspierajcie muzealników, wspierajcie muzealnictwo, bo bez Was no tego muzealnictwa by nie było, więc bardzo serdecznie zachęcamy, aby odwiedzać muzea, wspierać takie placówki jak nasza. No i co? No i widzimy się na szlaku pewnie.
Tak jest, trzymajcie się ciepło i dziękujemy Wam serdecznie za uwagę. I tym razem łapkę zostawiajcie dla Kaśki.
Kaśka.
<laughs> Trzymajcie się ciepło, pa pa!